Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony TheStracharz, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play, e, tfu, Gothic dwa. Nie pamiętam, co robiliśmy, nie pamiętam, na czym skończyliśmy e, i ogólnie nie pamiętam nic stąd. Dawno nie nagrywałem nawet, więc jeżeli mam jakieś błędy merytoryczne albo coś w tym stylu, to proszę o wybaczenie. E, nie pamiętam, na jaki był dziennik. Zaraz sobie sprawdzimy. Muszę zobaczyć, co ja tam miałem zrobić w ogóle. Wiem tylko, że nam zabrakło niewiele doświadczenia, żeby awansować na kolejny poziom. E, gdzie to będzie? Konfiguracja zaawansowana, sterowanie. Mm, dziennik zadań N albo L. Okej.
Doprawdy?
Futro dla Bospera. Co to jest? Nie dla... Zaraz. Nie, no dobrze skończyliśmy, nie? Zaraz, ile my tu mamy? Poziom drugi i brakuje nam sześćdziesiąt punktów doświadczenia. Dobra. Zatem omijamy tego gościa.
Dzieje się gorzej. Przyszłam przeciwnie.
I jako że jest dzień, udajemy się... Nie wiem, czy się z wami przywitałem. Damn. Jak coś, to ja jestem TheStracharz, a to jest kolejny odcinek z naszej serii let's Play Gothic dwa. No. W każdym razie Bartok.
Hej!
Eee, czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
Hmm, wed... A więc zna... To znaczy umie...
Tak.
Dobra, ale chcę zobaczyć pięćdziesiąt sztuk złota. Uczciwy układ.
Dobra.
Proszę bardzo.
Nasze resztki pieniędzy. Chodźmy na polowanie. Jest bardzo niebezpiecznie, więc
Chodźmy na polowanie.
W porządku, pewnie, więc...
radzę wam sobie zapisać na szybko. O, bardzo fajnie. Możemy iść. Oj, nie ten przycisk. Idziemy przez... Nie, zaraz, gdzie my w ogóle idziemy? Aha, idziemy tam, skąd przyszliśmy, z farmy...
Nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi, bo jest ona święta i pozostanie taką na wieki.
Eee... Nie linczujcie mnie, nie pamiętam ich wszystkich imion. Ale facet się bodajże nazywał... Farma Aquila? Nie.
Mówili co innego.
A, never mind.
Nie zasłużył sobie na to.
No. W każdym razie teraz kręcimy w prawo. Jako że przeszliśmy już taki kawałek, to sobie znów zapiszemy. No tak jest bezpieczniej. Wyciągamy łuk. On nam się większością zajmie, więc... Don't worry. Chociaż nieśmiertelny to on też nie jest, więc... Level. Bardzo ładnie.
Wilki. Przeciwko wilkom nie jesteśmy już tak utalentowani, jeżeli chodzi o obrażenia zadawane przez nas. Boże święty, ile tego tu jest. W każdym razie on ich bierze na hita. Więc don't worry. Nóż na wilki powinien zadawać im jakieś dodatkowe ości. Oj, zaraz giniemy. No tak. Czego się można było innego spodziewać? Co za wstyd. Mm. No niech to. Jest późna noc. Jutro idę do szkoły. W zasadzie dzisiaj idę do szkoły. I ja totalnie nie mam siły nic robić. Ta szkoła w ogóle jest mnie tak wycieńcza. Sobie znowu zapiszemy. Mam nadzieję, że koleś sobie da radę z tymi wilkami, bo... No, no, co tu dużo gadać. Ja tu za dużo mu nie, po nie pomogę. Ja potrzebuję tylko skór, więc... Okej, zabijaj, zabijaj. Zabij drugiego. Co ty robisz? Co za dym? Boże święty. Zaraz się z nimi uporamy. Oj, tylko żeby mi go nie zabili. To dopiero będzie. Chyba w niego strzelam. Dalej, bierz jakąś tam miksturkę. Okej. Przeżyłeś to starcie. Pi, pi. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko.
Niczego tu nie znajdę.
Za wilki, znaczy za skóry nam ładnie płacą. Zaraz sobie zapiszemy znowu. Mam nadzieję, że was nie denerwują te ciągłe zapisy, ale innego, innego wyjścia nie ma. Teraz nam się chyba będzie pytał, czy chcemy iść dalej. Nasza odpowiedź oczywiście będzie pozytywna.
No i jak myślisz, powinniśmy iść?
Chodźmy dalej.
Chodźmy dalej.
W porządku.
E, tu będzie... Sobie zapiszemy na tym pliku. Tutaj będzie... O, cholernie twarda bestia. Nie wiem, czy przeżyjemy to spotkanie. Zresztą zaraz ją zobaczycie. Możesz! What the?
No, koniec z tobą, bestio.
What the, what the? Już go zabił? Kiedy? Ja tamten nie zdąży dobiec. Zazwyczaj obrażenia zadawane przez... Znaczy... To był cieniostwór jak coś. Pewnie nikt się nawet nie skapnął. Tak, tak, zajmę się tym, ja sobie tutaj oskuruję.
Nie, totalnie nie skumałem tylko kiedy on go zabił w ogóle. Dalej, dalej, B B. Ale snajper z niego. Wow, leave me alone. Sobie w tym czasie wypijemy jakąś miksturkę. Okej. Wiem, mogę użyć roślinek i takich rzeczy, ale nie mam czasu teraz. Okej, znowu sobie zapisujemy. To jest strasznie dobra misja, na niej można zdobyć bardzo dużo doświadczenia, pieniążków yy, i wykonać zadania. Oj, proszę bardzo, to jest ork. Jak widzicie... What the hell? Nie pamiętam, żeby w normalnym Gothicu yy, obrażenia zadawane przez tego kolesia były tak duże, że wziął go na hita, no bez jaj.
Dość tego, wracam do... Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak... Ork zaraz za miastem.
Nara.
No to na razie. Możesz sprzedać te...
Bardzo ładny. Ale jestem bardzo zadowolony i... Znaczy, była inny sposób, był inny sposób zdobycia broni orka. Tam gdzieś przy jakiejś jaskini, czy w jaskini sobie leżał, tam były tylko gobliny, czy wiadomo, o wiele łatwiej. Ale... Mm, ale co? Ale nie wyszło. Znaczy, nie chciało mi się. Znaczy, nie wiem, gdzie to jest. O, właśnie. Idziesz? Dobra, nieważne. Ale jestem zmęczony, mówię wam. Hmm. W ogóle ta szkoła to jest absurd totalny. Znaczy, nie mówię o tym, że nauka jest zła i tak dalej. Znaczy, bo to tego nic nie mam, nie? Szkoła jest, no to jest rozsądne miejsce. Ale chodzi mi o to, że w zasadzie moglibyśmy iść od razu tutaj. A coś się później wybierzemy, jak będziemy wychodzić. Yy, chodzi mi o to, że po prostu to, co się dzieje w szkole, to jest totalny absurd. A nauki tyle, że szkoda gadać.
Moje zdanie i tak.
Okej, i teraz się pojawia pytanie. Teraz pierw pójdziemy do ciebie. No siema.
Nowa twarz w mieście, co?
Eee,
Raczej nie. Bro, ale...
zastanawiam się, co mogę u ciebie dostać.
Mogę...
Dwa. Dzięki w kit. Nara. A zresztą jeszcze się będziemy mieli okazję nauczyć ten. Dobra, mamy broń. Dużo doświadczenia dostaliśmy.
Mam ork. Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni. To były ciężkie czasy. Myślałem, że nie zdołam.
Mogę stać czeladnikiem innego mistrza.
Mogę zostać czeladnikiem. Jesteś dobry. Masz moją... Brian jeszcze przez jakiś czas będzie.
Okej. Okay. Nara.
No tak, jego zgodę mamy. Yy, tamtego kolesia zgodę mamy. Idziemy teraz do niego. Tak jak mówiłem, można dużo pieniążków zarobić. Zresztą zaraz zobaczycie. Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Chcę zostać...
Zanim cię przyjmę.
Aha, no tak, co do tych wilczych futer.
Co do tych mam je.
Wspaniale! A oto zapłata. I co?
No i sześćdziesiąt sztuk złota, bardzo ładnie.
Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek?
No dobra, niech ci będzie. Mm, powiedzmy, że chcę zostać twoim czeladnikiem. Chociaż nie, w zasadzie kowalem i tak nie będę, bo będę się kupił łukiem.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Hej, wspaniale! Harad uważa, że jesteś... Torben dał ci swoje błogosławieństwo.
Mm.
Konstantino nigdy... A Mateo mówi, popiera cię teraz czterech mistrzów. Możesz dla mnie pracować.
Wchodzę w to. I bardzo ładnie, dużo doświadczenia.
Nie pożałujesz. Myślę...
Mam na ciebie kilka stwór. Y, stwór, skór.
Wilcza skóra! Nieźle. O, nawet skóra cienios...
Dużo kasy, nie?
Dobra robota. Przyjdź.
Okej. Pokaż mi swoje towary. Po pierwsze. Mamy mało strzał.
Pokaż mi swoje to.
Dlatego się ładnie obkupimy. Jakieś obrony, pierścień zręczności. Przydałby się, ale nie mamy tyle kasy za drogo. No więc dobra. Mm, weźmiemy sobie... No ja myślę, że tyle wystarczy, nie? Wiadomo, przydałby się jakiś lepszy, ale to zdobędziemy już na miejscu. Jeżeli ktoś nie wie, gdzie się udajemy, to idziemy do... na farmę Onara. Zdobyć pracę. Nie byłem tam, nie zdobywałem tam pracy, nie byłem najemnikiem, więc na pewno będę się trochę szwendał i próbował znaleźć
Zasłużył sobie na...
coś nie coś. E, zaraz. Zanim tam pójdziemy, znowu sobie zapiszemy. Tu chyba można dostać kasę, z tego co pamiętam. Tu nas zaatakuje. Powiem, bardzo niedobry człowiek. A jednak nie, udało nam się. Myślałem, że nieważne jak daleko od niego przyjdziemy, on i tak nas... No siema.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Nie wiem, czemu mi się tak rwie, powiem wam szczerze. Ilość F P S-ów spadła mi do piętnastu.
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Okej, hej Lars, ty stary draniu.
Hej, Lares, ty...
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi. Pamiętasz Lee, prawda?
Oczywiście, że pamiętam Lee. Nie, w zasadzie tego nie pamiętam.
Lee?
Wiele przeszedłeś, co?
Możliwe, nigdy nie byłem w nowym obozie.
Lee, więc wydostałem się z nim z kolonii.
Znaczy byłem raz, tylko bo tam trzeba było coś zrobić.
Zaraz po tym, jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy zawarł układ z właścicielem.
Przepraszam was za te lagi, naprawdę nie wiem czemu tak jest.
Lee i jego chłopaki bronią gospod...
Okej, koniec. E, myślę, że tu zrobimy krótkie cięcie, muszę zobaczyć, co się dzieje z moim kompem.
Po prostu trzeba odczekać.
Mm. No i ogólnie do zobaczenia za chwilę, nie?
Okej, jesteśmy z powrotem, ale liczba F P S-ów, no cóż, no jest jaka jest, nie wiem czemu tak jest. Wyłączyłem wszystkie niepotrzebne programy, a i tak się nic nie zmieniło. No cóż, znaczy jest... O, cio, cio, trzydzieści. What? Patrzę na morze, to mi tak laguje. To jest piętnaście.
O tym nie wiesz.
Pójdziemy sobie tutaj i jest ich trzydzieści. Hmm, dwadzieścia teraz.
Sam by na to nie wpadł.
Dobra, to może pójdziemy tak.
Powiedziałem to
pięćdziesiąt nawet. Dobra, Lars.
tak tego nie
Hmm. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne. Lepsza.
Okej, ucz mnie. E, Zręczność plus pięć sobie weźmiemy. Plus pięć.
To i tak
To mamy teraz dwadzieścia.
wszystko tylko pogłosy.
Mm, no i co? I sobie zostawić nauki chyba, nie?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Wezmę sobie jeszcze...
Dokładnie to samo.
Dobra, wystarczy.
Już.
Nawet nie wiem, ile mam punktów nauki.
Nie mówi nic innego.
Zaraz sobie zobaczymy. Punktów nauki mamy jeszcze piętnaście.
I tak nikt nie pyta.
Hmm. Zręczność dwadzieścia. Hmm.
Nie dobrze.
Dobra, jeszcze się zastanowiłem.
Powiedz mi, co, co konkretnie...
Powiedz mi coś o Lee.
To naprawdę nie mój problem.
Mm.
To wszystko.
No.
Jak dostanę się do gospodarstwa?
To dość proste. Wyjdź z miasta wschodnią bramą i idź drogą na wschód.
Pozwólcie, że sobie trochę podgłośnię, bo nic nie słyszę.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Mogę wskazać ci drogę, jeśli chcesz.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
No dobra. Dlaczego ty nie jesteś razem z nimi?
Dlaczego ty?
Ależ jestem. Można powiedzieć, że zostałem tu wysłany na posterunek.
Tak tego nie
No tak.
To przecież nic. O jakim statku mówiłeś?
O jakim statku masz?
Stoi w porcie za klifami.
Jakbym nie wiedział.
Zupełnie właściwy
Lee i paru jego ludzi bardzo chce się stąd wydostać.
Przez to będzie jeszcze więcej.
Ale